Proszę, żebyśmy powstali, bo pobłogosławię teraz i naszych kolędników do modlitwy. To chodźcie, wystąpcie tutaj wszyscy, wszystkie gwiazdy, wszyscy tutaj. No, patrzę dzisiaj tu, to poszedł do Komunii Świętej Matka Boża z Dzieciątkiem. E, jeszcze Agatka nie przystępuje do Komunii. Jest pięknie Martynka, ale gwiazdy. Mamy, moi drodzy, trzynaście grup, tak? Pani Marzenko, trzynaście grup. E, te dzieci razem z dorosłymi. Bardzo Wam, kochani dorośli, dziękuję, bo jesteście opiekunami. Też przeprowadzacie przez drogę e, i pilnujecie e, te dzieciaczki. E, trzynaście grup pójdą do różnych, słuchajcie, wiosek, a w naszej parafii do, do Małk, do Pasiek, Chojna i do Niewierza. Przyjmijcie ich z radością, jak zapukają. Z wdzięcznością dzieciom trzeba dużo wtedy słodyczy. A przypomnę też, że dzieci zbierają, piękna, taka szlachetna idea na... No, powiedzcie wszystkim, na co wy zbieracie teraz pieniążki? Na jaki kraj? Na Kolumbię. Gdzie to jest? To jest koło Pol... To... Tam koło... Koło Czechosłowacji. Czy koło Czech? Nie. Gdzie to jest? W Ameryce, pewnie. No dla nas, moi drodzy, też odległy kraj, egzotyczny. No, kawę znamy z Kolumbii, pewnie może kakao e, jeszcze. E, ale tam też są dzieci, są kraje, łaci, kraj, e, kraje łacińskie, też bardzo biedne e, często i e, potrzebują na pewno wsparcia. Wy pomagacie dzieci, dzieci misyjne dzieciom z Kolumbii. Piękna idea. Posłuchajmy teraz tego, tej modlitwy. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, pobłogosław te dzieci, które jako kolędnicy misyjni pragną z radością głosić wieść o narodzeniu Twojego Syna. Niech zaniosą Twoje błogosławieństwo do wszystkich domów naszej parafii, a dla tych, którzy je przyjmą, niech stanie się ono źródłem otwarcia dla ludzi nieznających Ewangelii. Niech uwrażliwiają serca na potrzeby dzieci, które Ciebie nie znają, doświadczając nędzy duchowej i materialnej. Niech to kolędowanie zbliży nas wszystkich do Chrystusa i przez to przyczyni się do poznania Twojej miłości przez dzieci mieszkające w Kolumbii. Prosimy Cię o to przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Idźcie, jesteście posłani. Bogu niech będą dzięki. To kiedy ruszacie? Jaki dzień? Dzisiaj? Już?
Dobrych radach, dobrym bycie, wspieraj siłę swą siłą. Dom naszy majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom naszy.